Cześć! Dzisiaj mam dla Was zagadkę. W roli głównej wystąpią geometria i koza. Zapraszam. Na kwadratowej łące o boku długości A pastuch wypasa kozę. Pastuch przywiązał kozę do sznurka, też długości A, którego drugi koniec przymocował w zaznaczonym na rysunku narożniku pola. Gdy koza zjadła całą trawę, którą miała w zasięgu, pastuch przymocował sznurek z kozą do innego narożnika, tak jak to widać na rysunku. Koza i tym razem zjadła całą trawę, jaką miała w swoim zasięgu. I teraz trzeba odpowiedzieć na dwa pytania. Pytanie numer jeden. Jaka jest powierzchnia pola, na którym jest niezjedzona przez kozę trawa? I pytanie numer dwa, ważniejsze. W jaki możliwie najprostszy sposób można obliczyć tą powierzchnię? Za kilka dni odpowiedzi na łamigłówkę umieszczę pod tym linkiem, a póki co życzę Wam owocnego łamania głowy. Pozdrawiam. Aha, na koniec dwuwiersz. Nie męczcie się sami, podzielcie się linkiem z kolegami. Tymczasem.